Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense i dzisiaj gramy kolejny dzień, widzowie, dzień czwarty mojego wzbogacania się na żabce Mereza. I generalnie widzowie, żabka Mereza dzisiaj ma wam y, dużo do powiedzenia, bo udało się widzowie zdobyć dużo coinów i w sumie moglibyśmy coś tam otworzyć, ale raczej jeszcze poczekamy, bo chciałbym zrobić duży opening, ale troszkę pograłem i wiadomo widzowie, troszkę się zdobyło tych time crate'ów, ale prócz tego to mamy widzowie jeszcze do odebrania tutaj tier czterdziesty szósty, tutaj też się udało widzowie, miałem boosty, oczywiście jeszcze mam pięć minut, znaczy sorry, cztery minuty, więc troszkę tutaj stracę, bo już zacząłem odcinek, ale dobra, nieważne widzowie, kupujemy Future Crate'a, ponieważ dobrze pisaliście, że ja niepotrzebnie kupuję dziesięć Time Crate'ów, bo dziesięć Time Crate'ów to jest o wiele mniej pieniędzy niż takie właśnie widzowie mm, kupienie time, e, f- time Crate'a, Future Crate'a, bo Future Crate chodzi po tysiaku i widzowie łatwiej jest go sprzedać, także tak zrobimy. Mm, Aktualnie wszystkie postacie zdejmujemy i lecimy widzowie handlować tymi crate'ami, co mamy. Zobaczymy, co nam wyjdzie. Oczywiście aktualnie, jak widzicie, te mm, tiery lecą mega szybko. Znaczy ja staram się jak najszybciej je robić. No i tak się zastanawiam, czy odblokować tu sobie pocztę, ale widzowie, to bym wtedy musiał tylko na rozdawanie wam tych postaci robić, no bo ja i tak tej poczty nie muszę odblokowywać, bo znaczy nie chcę, bo pisało kilka osób, weź odblokuj po pocztę merez, to coś tam, coś tam, coś tam będziesz rozdawał, ale generalnie widzowie raczej wolałbym nie odblokowywać, po prostu jest jak jest i jest dobrze, widzowie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie oczywiście suba z dzwonem i lecimy na Trading Plaza, czyli naszą ulubioną miejscówę dla każdego widzowie. Jakby handel w tej grze, w każdej grze tego typu, to widzowie jest najważniejszy. Jest chyba pięćdziesiąt procent gierki to granie, pięćdziesiąt procent to handlowanie. Naprawdę, jak handlujecie, to możecie na luzie sobie tutaj ładnie wszystko pozdobywać. Bardzo fajna plaza, bo bardzo dobre ceny tutaj są i spróbujemy, widzowie, po sześćdziesiąt pięć Time Crate'a sprzedać i widzowie mamy dwa tysiące Future Crate, to dajmy za tysiąc pięćset, czy sprzedamy, zobaczymy. Możemy zaryzykować, zobaczyć, czy ktoś by tutaj nie kupił, wiecie, istnieje szansa, że ktoś kupi, bo mimo że Future Crate'y chodzą po tysiąc, to ktoś może tutaj przyjść i po prostu, wiecie, no wiecie, zechce sobie kupić, ale ogólnie chciałbym też zobaczyć, mam oczywiście odpalone trady, jakby ktoś tutaj mnie zaczepił, widzowie, to pohandlujemy. Mm, Chciałbym zobaczyć, po ile jest, widzowie, tutaj mm, taka postać jak nasz Godly Upgraded Cinema. Dalej jeden dziewięć, dobra, to ja widzowie to sprzedaję. Jak sprzedam, to się widzimy i kupimy chyba sobie pierwszego Godly, no bo fajnie by było. Nie mówię o Titan Present Manie, bo go też kupimy, ale żeby była kolekcja, tylko że wiecie, to nie jest nic specjalnego, no już bardziej specjalnie jest Upgraded Titan Cinema na początek i widzowie, no wtedy to już będziemy mieli coś fajnego. Oczywiście Shadow T V K, te wszystkie tutaj mityki, to raczej będziemy próbowali summonować za coiny, nie ma co się na razie na to rzucać. Bardzo drogi Santa T V, siedemset osiemdziesiąt, tego bym nie kupił. W ogóle to jest bardzo droga plaza, bo nawet widzowie glitch kamerka, znaczy glitch, classic kamerka po dwieście gemów, okej. Czy wiedzieliście, że na BloxBoom możecie kupić sobie jednostki w T T D i bot wam je dostarczy, robiąc z wami automatyczny trade, dzięki czemu macie pewność, że na sto procent dostaniecie to, co kupiliście.
Jak to zrobić? Klikamy register, najlepiej wybrać pierwszą opcję, czyli Robloxa, wchodzicie w store, Toilet Tower Defense i kupujecie na przykład Leprechaun Cameramana. Z kodem MEREZ macie aż dziesięć procent zniżki, więc pamiętajcie, by go zawsze sobie wpisać. Możecie wybrać płatność kartą albo opcję poniżej i zapłacić na przykład blikiem. Po opłacie wystarczy wcisnąć przycisk wyświetlony na stronie, dołączycie wtedy na serwer z botem, bot ten wyśle wam zaproszenie do trade i przekaże wam zakupiony na stronie itemek. Boom, gotowe. Powiem wam, że to jest naprawdę jakaś mega, mega taka plaza dla bogoli. No nie, moglibyśmy spróbować po sześćdziesiąt jeden posprzedawać, widzowie, te crate'y, te time crate'y. Myślę, że po sześćdziesiąt jeden ktoś by tutaj kupił, powinien kupić, to mam nadzieję. Dobra, weźmy sobie, widzowie, tutaj i dajmy po sześćdziesiąt jeden. No tutaj cały czas dostaję trade'y, nawet nie mogę wystawić, widzowie, no nie mogę po prostu nic wystawić. W sumie wiecie co, na razie może te trade'y wyrzucę, bo faktycznie jeżeli chcę coś sprzedać, to lepiej, żebym nie wchodził w trade'y, bo wtedy nikt nie może kupić, nie? Bo niestety tak jest, że nie można kupić, jak się, wiecie, wbija. O nie, jakiś chomik mnie przegonił za sześćdziesiąt, taki jesteś cwany. Dobra, widzowie, lecę to spróbować sprzedać, bo tu mamy jakiś, jakiś tutaj rywali, jeżeli chodzi o sprzedawanie crate. Dobra, widzowie, dałem to o wiele taniej, nie ma co trzymać, nie ma co, widzowie, tutaj, wiecie, żałować. Po prostu wystawiłem po czterdzieści osiem i faktycznie schodzą. Future Crate'a dałem za tysiaka, no i w sumie tyle. I mamy, widzowie, dwa tysiące gemów, to jest naprawdę dużo, jak na nowe konto i chodzi też o to, żeby nie tracić za dużo czasu, bo wiecie, ja wolę grać i sobie po prostu nabijać, niż tracić czas i wyczekiwać dłużej, bo może ktoś kupi drożej. Jednak, wiecie co? Taniej to fajnie schodzi. Golden Future Large Clockman za siedemdziesiąt osiem tysięcy, bardzo fajne ceny, naprawdę ładnie to spada i podoba mi się to. jeden siedemdziesiąt dziewięć Cinema, nie, widzowie, ktoś jest w tradzie, ten ziomek mega fajną cenę dał za upgrade Titana Cinema, widzowie, jak go dorwiemy, to będziemy mieli mega taniego godly na tym odcinku. Dawaj, dawaj stary, no wyjdź z tego trade'a, błagam cię, kupię ci to od razu, nie? Jakby tutaj, widzowie, totalnie, totalnie to oddaję. Musimy to kupić. Jeszcze cztery crate'y mi zostały. Musimy kupić, widzowie, za jeden siedemdziesiąt dziewięć, bo przeważnie są po jeden dziewięć, po jeden dziewięćdziesiąt pięć. No jeden siedemdziesiąt dziewięć to jest jedna z lepszych cen, jeżeli chodzi o tego godly. No i fajnie by go było, widzowie, dorwać. Ja też sądzę, że na luzie damy radę później z takich godli i tak dalej, wiecie, jak pozbieramy te lepsze postacie, to będziemy, zaczniemy tradować na odcinkach i to w takim stylu, że nie tutaj na Trading Plazie na aukcji, w sensie nie na marketplace'ie i nie będziemy sprzedawali tylko skrzynek, bo to jest taki początek, widzowie, i codziennie coś innego zdobywamy, to wam pokazuję mój progres i tak dalej, ale na pewno, no co ten chłop robi, no ile on siedzi, widzowie, w tym tradzie, no nie wytrzymam, no ziomeczka nie da się po prostu tutaj, no i nie ma go! Wyszedł, wyszedł czy co? Czekajcie, co? No, nie, no co? Naprawdę, widzowie, no cały czas klikałem i się okazało, że ktoś mi to wykupił. Nie, no widzowie, no to już naprawdę, no już tak, nie, no idę stąd, idę stąd po prostu obrażony. Nie no widzowie, taka super cena i chłop po prostu tylko jak wyszedł z trade'a, to od razu ktoś kupił instant, nie? No ja też chciałem, no ale myślałem, że wiecie, najgorzej to kręci długo i wam tutaj mówi, e, gościu trade'uje, no i wiecie, no i nie da się kupić. Dobra, jeden osiemdziesiąt osiem, też nie jest najgorzej.
Tak mi się wydaje, widzowie, że kupię. Dobra, dawaj to, dawaj tego Cinemę, widzowie. Mamy to. Mamy, widzowie, pierwszego Godly na naszym koncie. Proszę bardzo, Upgraded Titan Cinema. W tym momencie możemy zagrać coś w stylu takim, no właśnie tak myślę, jakby tutaj było najlepiej. No na pewno Santa. I na pewno, widzowie, tutaj by się już przydał jakiś, chociaż Lucky Speaker bez sensu. Leprechaun zamiast Future Large Clockmana to Godly. I tak właśnie sobie, widzowie, zagramy, bo naprawdę pięknie nam tutaj to wleciało. Shadow T V drogi, Scientist Clockman to zdobędziemy sami. Maze Camera Woman, widzowie, Titan Sigma, fajny byłby. No, Titan Sigma jest mega, mega spoko postacią. Titan Cloverman mega drożeje, od razu, widzowie, mówię, że jeżeli chodzi o tą postać, to ona mega, mega tutaj rośnie w cenie, także pamiętajcie, no jakbyście chcieli go, to, to faktycznie teraz kupować, nawet już wcześniej trzeba było, bo naprawdę mega, mega tutaj rośnie chłopak, no i jest ciężko. Weźmy Dark Speakermana, widzowie. Weźmy sobie Jetpack Speakermana, nie wiem, ile dokładnie jest ich value, ale mniej więcej po te dziesięć dwadzieścia, no to tyle wydać mogę, co nie? To nie jest jakiś problem, bo chciałbym, widzowie, zbierać tą kolekcję, nie? Kolekcjonujemy każdą postać, jaka istnieje pojedynczo, jaka istnieje w T T D. I później oczywiście mm, kolekcjonujemy lepsze. Znaczy no generalnie mamy już dużo lepszych, bo wiecie, to co kupiłem teraz w ciągu czwartego dnia, to jest czwarty dzień mojego grania na tym koncie i nie gram cały czas, wiecie, wchodzę sobie co jakiś czas na kilka, nawet na godzinkę, na dwie i mam już godly. Więc to, widzowie, jest naprawdę, naprawdę dużo. Powiem wam, że bardzo ładnie to idzie. I kupmy może, no glitch kamerkę mógłbym kupić. Dobra, kupmy glitch kamerkę. Tak po prostu, widzowie, ja chcę mieć więcej mityków. Kupujemy to. Normalnie, kupmy tu ziomkowi, niech zarobi. I mamy, widzowie, glitch kamerkę. Patrzcie, glitch kamerka, tutaj jakieś ziomeczki, clock spiderki dwa to można sprzedać. Mamy tutaj kolejne, widzowie, legendy. Dużo mityków, ekskluzywów, legend i, widzowie, oczywiście nasz pierwszy godly. Trzeba go przetestować oczywiście na tym koncie. Nie ma co. Corrupted kamerka też mega drogi, oczywiście z podpisem to wiadomo, ale jest drogi, jest naprawdę bardzo drogi. Jeżeli chodzi, widzowie, o postacie, to Titan prezencik fajny. Dobra, weźmy dwa godly będziemy mieli, widzowie, lećmy w to. Mamy do kolekcji drugiego godly. Dwa godly na jednym odcinku, widzowie, prościutko, normalnie. Splash i A O E, bardzo pięknie. No widzowie, powiem wam tak, ogólnie bardzo fajnie nam tutaj to siada, nie ma co ukrywać. D J Speakera w ogóle bym wyrzucił, zagrał Titanem prezentem, widzowie. O tak sobie zagramy, dobra, gramy taką giereczkę. Zobaczymy, czy to odda w ogóle, bo raczej bym nie grał dwóch godly takich, bo one są drogie. I ciężko to może iść, ale zobaczymy. Mamy też shield kamerkę za sto osiemdziesiąt pięć, kuszące, ale bardziej, wiecie co nam potrzebne? Kamera Reaper Drone albo Speaker Reaper Drone. Speaker Reaper Drone to już w ogóle. To by warto było kupić, bo mm, generalnie go już się chyba nie da kupić za Robuxy. Zresztą ja Robuxów tutaj nie wydaję, ale już się nawet nie da kupić. Także widzowie, to może drożeć. Jeżeli chodzi o tutaj postacie jeszcze jakieś, Titan Clockman, o, to też by nam się, widzowie, przydało, bardzo dobry ekskluzyw. Jeżeli chodzi o Clockwoman, też by nam się przydała zamiast Anonsera. Także widzowie, chyba sobie ustalimy, że będę leciał po Clockwoman i później, widzowie, też Hyperka. Jak będę miał Hyperka, to już będzie grubo, co? Wydaje mi się, że to już będzie naprawdę grube. Mogę też odpalić trady, zapomniałem, bo już nie sprzedaję. I widzowie, no jeżeli chodzi o mm, granie właśnie na tym koncie, to myślę, że sobie zagramy. Wbijemy jeszcze więcej zegarków, jeszcze więcej coinów i w końcu też na odcinku będziemy mieli mega opening za coiny. Poza tym, widzowie, jeżeli chodzi właśnie o ten opening, to wtedy wbijemy też dużo postaci albo, albo po prostu przegramy i nie będziemy mieli szczęścia, ale nawet jeśli... Kto tu w ogóle jest? Czy to jest Kid z Brawl Starsa? Bez kitu. Kid z Brawl Starsa, widzowie, co tu się dzieje? Dobra, jeżeli chodzi, widzowie, D J T V, też mega drogi. Ja mam takiego jednego podpisanego, to byłby pewnie za trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Chore, widzowie, ceny, naprawdę chore, no bo, no, no bo, no bo po prostu jakby D J T V, widzowie, jest, no jest nie do zdobycia już, tak? No nie da się go zdobyć. Taki hyper, no wiadomo, że będzie taniał, bo on cały czas jest do zdobycia, a my, widzowie, lecimy sobie zagrać naszym nowym Godly, to nie jednym. Jak widzicie, rozpocząłem giereczkę i ogólnie Godly postawiłem, na razie jednego, wiadomo, Titana prezenta i słuchajcie, zobaczymy, jak nam pójdzie, bo na razie wygląda to dobrze. No mamy minus dwadzieścia procent od anonsera, jeżeli chodzi o cooldowny, fajnie tutaj biją, tylko czy na pewno nam to wystarczy? Zobaczymy, bo chodzi mi o to, że najlepiej to mi się gra takim Future Large Clockmanem i po prostu Leprechonem, także zobaczymy, widzowie. Tutaj postawiłem też Leprechona, gdyby coś przeszło, jak widzicie, coś przeszło, więc jak najbardziej ta tutaj, że tak powiem, taka zapasowa armia, <laughs> no po prostu nawet nie armia, zapasowy Leprechaun po prostu, który broni, widzowie, tutaj przejścia, wiadomo, bardzo mocno broni po całości. I teraz dajmy, widzowie, też od razu upgraded Titana Cinemę i tego Cinemę damy, ja myślę, że nawet gdzieś tutaj koło Leprechona, no i niech sobie chłopaki biją, nie? No mamy teraz tak naprawdę odpalonych tutaj Titanów, jeszcze mu tutaj ulepszenie damy od razu. No i jeżeli chodzi o tego upgraded Titana Cinemę, to pamiętam pierwszy odcinek, kiedy go nagrałem i jeszcze testowałem go, bo widz mi go pożyczył, jak dobrze pamiętam, i dosłownie wtedy, widzowie, to było takie wow, że no to był szok, to był totalny szok. Aktualnie, jeżeli chodzi o tego Godly, no to widzicie, jego cena nie jest duża, bo to jest niecałe dwa tysiące gemów. Także ogólnie czy to dużo? Absolutnie to, to wcale nie jest dużo. To jest naprawdę taki Godly, którego, na którego każdego raczej będzie stać, jeżeli będzie grał. Jak widzicie, ja gram czwarty dzień, mam tego Godly, jeszcze tego Godly, no bo to są najtańsze Godly, nie? Więc kupiliśmy sobie na początek, wiadomo, nam się to przyda. Możemy sobie zagrać Endlessa, jakoś bardziej porobić taktyczki, zrobić dużo coinów na tym, ale na razie lepiej nam jest grać Time Factory, żeby widzowie no tutaj robić po prostu event, nie? Więc tutaj no nie ma, nie ma nawet o czym mówić, to totalnie, widzowie, bardziej się opłaca. Jeżeli chodzi o te rzeczy, które tutaj mamy, no to patrzcie, że ciężko jest w ogóle nawet takim ziomkiem tutaj zagrać tym Upgraded Titanem Cinemą, no bo jak tak patrzę, to totalnie nam przechodzą te skibidi, no nie wiem, jakoś tak słabo to idzie, naprawdę, totalnie słabo, nawet specjalnie nie ulepszam Santy, żeby tutaj zrobić coś więcej, ale widzowie, jest to mega trudne, naprawdę, patrzcie tutaj, ten Magnet Toilet, to wszystko tutaj przechodzi, to musimy ulepszyć tego Lepricona, bo jak nie ulepszymy, to my to totalnie przegrywamy, nie? No nie ma o czym mówić, to po prostu będzie przegranko po całości. Dajmy może tego Lepriconka tutaj ulepszmy szybko, warto by było ulepszyć, tylko widzowie, no chcę, tylko że nie mogę, no nie mam na to pieniędzy, dawać mi pieniądze, szybko, błagam, błagam, no szybciutko, muszę mieć tego Lepricona na maksa, dawać, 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 bijemy, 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 no szybciutko, dobra, no ja nie wierzę, nie mam pieniędzy, widzowie, brakuje mi tylko troszkę zawsze, co się dzieje, dobra? I teraz, widzowie, dostawimy też temu tutaj anonsera, niech sobie tak szybciej bije, no i zobaczmy, jak mu to pójdzie. Mam nadzieję, że się uda, widzowie, wybronić, no bo troszkę jesteśmy w sytuacji mega, mega tutaj średniej, naprawdę, średnia sytuacja. O wiele lepiej mi szło, jak Lepricony dawałem i Future Large Clockmana, a tutaj, widzowie, totalnie mi nie idzie. Patrzcie to, Helikopter Parasite, no normalnie przechodzą. Ja nie wierzę, widzowie, totalnie mi tu przechodzą. Dobra, tysiąc siedemset, dawaj. Dobra, tam coś już się dzieje bardziej w końcu. Mógłbym tego Lepricona nawet ulepszyć po prostu, ale widzowie, zróbmy może tak, że tego usuniemy. Zrobimy tutaj ulepszenie na naszego Upgraded Titana Cinemę. No bo wiecie, minusem tego Godly jest to, jak każdego Godly, że jest mega drogi. Chociaż Chef Clockman to, to raczej nie ma minusów, bo mimo że jest drogi, to tak mega dużo robi, że tutaj naprawdę o minusach to nawet nie ma co gadać, bo ich po prostu nie ma. On jest zbyt potężny. No i widzowie, zbyt wiele daje, bo daje piętnaście procent range'a, a na Lepriconie mamy dziesięć, także to już samo to, że wygryza nawet Lepricona, więc będziemy chcieli kiedyś szefa Clockmana na tym koncie, ale wiadomo, że to, widzowie, jest dość odległa sprawa, no bo wiadomo, to ciężko będzie teraz zdobyć, no potrzebujemy, widzowie, iść po kolei, na spokojnie i jakoś to będzie. Dajmy Titana prezencika na drugi level, bo to sprawi, że jednak no szybciej chłopak będzie bił, nie? Tutaj naprawdę spoko jest go ulepszyć za pięć tysięcy, później za czterdzieści to nie opłaca się, więc na razie, widzowie, polecimy w ten sposób. No i też zapomniałem o jednej rzeczy, że taki Future Large Clockman, który jest tylko mitykiem i kupiliśmy go chyba za dwieście gemów, jak dobrze pamiętam, jest mega tani, zresztą można go nawet z Future Crate'a za darmo dostać, no to ten ziomek, widzowie, dla porównania z Godly, no to Godly chyba odbija, teraz na czwartym poziomie odbije cztery stuny, a Future Large Clockman, który jest tylko mitykiem, odbije aż osiem stunów. Ten Golden chyba szesnaście, coś takiego było, nie wiem, czy dobrze teraz mówię, ale chyba coś takiego było, że naprawdę no, Future Large Clockman więcej robi, bo też daje slowa, co chwilę uderza w te skibidi, slowek, pyk, pyk, slowek, wiecie, no o co chodzi, no to jest naprawdę zbyt dużo to daje, więc tutaj no konkurencja dla tego Godly jest ogromna, ale chciałem dostać Godly, żeby wam pokazać, że da się kupić Godly już nawet w czwarty dzień grania, jak widzicie, takiego grania, mówię, dosłownie dziennie po godzinie, dwie, dwie maksymalnie. Także naprawdę do pierwszego dnia najwięcej pograłem, ale tak to, widzowie, naprawdę mało gram i jak widać idzie tutaj wszystko wyrobić. Dobra, weźmy sobie, widzowie, tutaj ulepszmy tego Santę, tylko że aktualnie chłop no po prostu leży, no proszę mi go dać tutaj. Dobra, skipujemy i teraz, widzowie, zróbmy na maksa upgraded Titana Cinemkę i już to będzie jakoś wyglądało całkiem fajnie. Oczywiście dorobimy też Leprikona, no bo wiadomo, Leprikonek widzowie się przyda. Dobra, tylko dajmy go jakoś tutaj, tak żeby dał radę. Dawaj ziomeczku, no dawaj, postaw się w końcu. Dobra, i mamy widzowie drugiego Leprikona, żeby Leprikon Leprikona boostował też, nie? Żeby te Leprikony się boostowały. No i w tym momencie robimy dalej Santa T V. No i widzowie, jak tak patrzę, to już jesteśmy w momencie, kiedy lepiej to idzie i ten Godly oddaje, no bo ogólnie jak się gra Godly, to się gra tak go od trzydziestego wave'a już tak przyjemnie i bardziej jest to taka postać na Endlessa, nie? No więc nie ma nic dziwnego w tym, że bardziej oddają postacie mityczne, jakieś takie, które szybko dostają te obrażenia, jest je łatwiej ulepszyć, bo są tańsze, no i wtedy na takie mapki, które mają pięćdziesiąt wave'ów, jest to o wiele lepsze, nie? To po prostu, to, to samo w sobie takie jest i tyle, tak ma być w sumie. dziesięć tysięcy widzowie na naszego Godly, zobaczymy jak nam pójdzie. Na razie to idzie całkiem okej, chociaż może być, mo-, mogą być lekkie problemy, nie? No z tymi Godly tutaj może być różnie, Leprikony na pewno dodam, powinno być wtedy okej. Dajmy widzowie skipka, dajmy widzowie tutaj też Santa T V, no i zaraz będę mógł tak naprawdę ulepszać za mega duże pieniądze, będę miał sześć tysięcy co rundę, co prawda dopiero na trzydziestym drugim wave'ie, mega późno widzowie i tak się ogólnie raczej nie robi, no bo to jest za późno, za późno na ulepszenie farmy, ale mimo wszystko no ja tutaj miałem problemy, jak widzieliście, musiałem się bronić, ten Godly nie za bardzo oddawał, więc musiałem się w jakiś sposób tutaj wybraniać, no i widzowie w tym momencie poulepszam ich, zobaczymy jak będą dobrze i czy w ogóle wygramy finałowego bossa, w sensie czy go pokonamy, bo tak no zobaczymy jak to będzie. Dobra widzowie, niestety do granie tym Godly jest o wiele gorsze niż kiedyś, bo nie jest już aż tak O P i już aż tak nie oddaje, bo powiem wam, że o wiele szybciej przechodzę tą mapę grając takim Future Large Clockmanem, który jest mega tańszy od naszego Godly. Wiadomo, Godly tutaj widzowie jest mega potężny, ma te stuny, ale nawet troszkę źle go postawiłem, bo patrzcie, ten okrąg czarny, który no właśnie daje stunę, jest ledwo tutaj i tylko tutaj, także troszkę odwaliłem, to, to nie ma co nawet o tym, no nie, nie zaprzeczam, totalnie troszkę źle to jest zrobione. I widzowie też pisaliście fajną poradę, żeby na leprikonach dać sobie target na last, to wtedy zawsze te leprikony biją tam na końcu kogoś, czyli cały czas przeszywają w prostej linii te wszystkie postacie, które idą. Ale jest też, y, związany z tym jeden minus, że no lepiej jest dać firsta i tak, no bo tutaj widzowie nam lecą jakieś te toalety, które nam przejdą. Wiecie o co chodzi, chwilę po, postrzelają do tych ostatnich, czyli tutaj na początku, ale później one przechodzą, no i trzeba je szybko zbić, bo mogą być problemy, dlatego ustawiłem trzech na firsta i dwóch na lasta i wtedy mamy takie pogodzenie tego wszystkiego, więc wydaje mi się, że w tym momencie będzie najlepiej, no i tak powinniśmy widzowie to przejść. Zobaczymy, czy się uda, ale no powinno się udać na luziku, także widzowie w tym momencie jeszcze pięć wave'ów tylko, no i tak, można tego Leprikona dać na lasta i wtedy on będzie bił cały czas w tej prostej linii, tylko że tutaj lepiej by było, jakbym miał je tu, co nie? Tutaj na lasta ustawione w tej linii no to tu by długo biły, to wtedy by się opłacało, a tak tutaj to, no nie wiem, to tak średnio, bo jest krótka droga, nie? I to może być też problemem tak naprawdę, że ta krótka droga, no sprawia, że troszkę jest to takie nieopłacalne, lepiej bić firsta, żeby po prostu dojeżdżać te skibidi z przodu, które nam tutaj przechodzą. Ja będę chciał, widzowie, zrobić coś, czego dawno nie robiłem, ulepszyć Titana Presentmana za czterdzieści tysięcy dolarków. To jest po prostu tak bezużyteczny godly. Ja przepraszam, widzowie, ale naprawdę ten jego splash i ten jego dips na sekundę, te trzydzieści dziewięć dziewięćset, czyli czterdzieści tysięcy, to jest naprawdę nic w porównaniu, jak już zawsze porównujemy, no to Future Large Clockman, widzowie, macie na niego dziewięćdziesiąt dziewięć procent szans, po prostu zawsze go dropniecie, łatwo jest go zdobyć, no nawet jest bardziej dostępny od Titana Presenta, bo Titan Present jest droższy <laughs> nawet często na, na marketplace'ie, no to słuchajcie, jest to tak komiczne, że naprawdę, no jeżeli chodzi, widzowie, o Future Large Clockmana albo Titana Presentmana, no to wiadomo, co wolę grać, wiadomo, że Future Large'a, no i tutaj, widzowie, totalnie ten ziomeczek, y, Titanic Prezencik, no nie oddaje moim zdaniem, niestety nie oddaje. Dajmy sobie jeszcze tutaj Titana, gdzieś go chciałem tutaj wepchnąć, dawaj, dawaj, chodź, dawaj, dasz radę, dobra. Za cztery tysiące, widzowie, za sześć tysięcy go ulepszymy i już nie będzie dostawał stunów, będzie je odbijał, także jakoś powinno to być. Dobra, mamy sześć tysięcy, możemy teraz, myślę, lecieć dalej. Mam dużo leprikonów, bo bez leprikonów, widzowie, no to byłby koniec. Dajmy może faktycznie tutaj, widzowie, na firsta teraz każdego, bo już tutaj idą mi tak szybko, że się nie da, widzowie, grać, nie? To musimy dać firsta, żeby jakkolwiek je pozbijać, bo tutaj ten ziomek nie da sobie sam rady. To jest niemożliwe, żeby on dał radę sam, więc lepiej mu tutaj szybko pomóc. Za osiem tysięcy, widzowie, ulepszamy naszego Cinemamana. No i tutaj mamy Helmet Bossa, czyli jeden Leprikon da radę z Helmet Bossem, widzowie? Raczej tak, raczej powinien, nawet tutaj biją jeszcze, patrzcie, przypadkiem. Tamte leprikony chyba uderzają w niego, także idealnie. No i w tym momencie mamy, widzowie, pięćdziesiąty wave'ik za chwilę, także zobaczymy, czy przejdziemy. Powinniśmy, więc szybko dajmy tutaj ulepszonko. Wyrzućmy tych Santa T V Menów, dobra, dawaj tutaj kolejnego. piętnaście tysięcy ulepszonko, mamy stuna drugiego, widzowie, dwa stuny, także teraz powinno to iść łatwiej. Dawaj mi tutaj szybko, dawaj tego Santę, dobiją go, widzowie, nie mogę go postawić. Znaczy, no nie mogę go zmienić. Teraz tak, tutaj leprikonik i leprikona szybko poulepszamy, tylko fajnie jakby ten Santa tutaj dał się, widzowie, usunąć, ale jest ich za dużo, stunują ciągle. Mamy aktualnie dobrze tutaj trzymaną bazę, bo no nic nie przechodzi tam gdzieś dalej. Tego leprikona ulepszamy. Widzowie, no, żeby sprzedać tego Santa T V, to ja będę musiał chyba bardzo dobrze się wyprosić, bo serio, no nie chcą mi go oddać, po prostu siedzą nawet na nim, jak widzicie, także ciężka sprawa. Mamy leprikona postawionego już na maksa. Dajmy, widzowie, może jeszcze jednego leprikonka tak tutaj? No nie wiem, tak po prostu, żeby sobie długo strzelał właśnie w tą stronę. Będzie miał te dziesięć procent range'a, także okej. No i widzowie, dobra, Santa T V, dawaj mi tutaj i strzelamy, widzowie, w ten sposób. Patrzcie, D J Toilet, jakiś scientiści tutaj, no, no, no powinno być okej. Ogólnie nie ulepszyłem na maksa drugiego Cinemy, no bo jest mega drogi i właśnie to, że on jest mega drogi, sprawia, że o wiele bardziej chce się grać, mm, po prostu, widzowie, no inne postacie i jest mega długie granko tym, no dwadzieścia minut już gramy takim Cinemamanem, także jeżeli chodzi o tego Old Godly, to widzowie, Naprawdę, no moim zdaniem ciężka sprawa z nim, jakoś tak się nie chce, nie chce się nim klikać w tych gierkach. No patrzcie, bardzo długo to schodzi wszystko, bardzo długo to robimy i no średnia sprawa z tym, naprawdę. Titan Present Man, widzowie, za chwilkę będzie usunięty, no bo już nic nie zrobi, także możemy przenieść, widzowie, się tutaj. No i zrobić leprikonki gdzieś tutaj, czekajcie, postawię jednego tutaj, jeszcze jednego tutaj. Okej, i poróbmy te leprikony, no bo będę musiał ich poprzenosić, bo w tym momencie to już nic tutaj nasi mm, ziomeczkowie za bardzo nie zrobią. Patrzcie, do tych musimy też przenieść, bo to totalnie jest bez sensu. Ten tutaj może bić, dobra, dajmy jeszcze tutaj leprikona. Jak widzicie, jest dużo kombinowania, dlatego zdobycie tego godly wcale nie uważam, że jest jakoś niesamowicie fajnie, przyjemnie i w ogóle. Jest naprawdę, po prostu jest ciężko, nie? I tyle, taka prawda. Oczywiście Leprikon nie dostaje stunów, więc chociaż tyle tutaj mamy przewagi. Może te stuny widzowie w nas nie wbijają, no i mamy totalny luzik. Dobra, ulepszamy. I Magnet Titan, widzowie, leci dalej, co najgorsze, bo to naprawdę jest najgorsze, że chłop się dalej tutaj przemieszcza, dalej mamy problem z rozwaleniem go, więc widzicie, jak duży problem sprawia nam taki ziomek, to to jest po prostu niesamowite, że jest aż taki problem. Tego wywalamy, tego też, widzowie. Ci tutaj są ok raczej, chociaż mogliby stać w lepszym miejscu, ale jak już ulepszyłem, to widzowie nie ma co usuwać, bo będzie później większa lipa. Tego sprzedajemy, tego sprzedajemy, dostaniemy dużo kaski. Dajmy sobie, widzowie, tutaj więcej leprikonów. Czy ten anonser tutaj łapie? Łapie. No i super, dobra, to my tutaj robimy, widzowie, ostatnią naszą siłą są ci tutaj ziomkowie. Dodatkowo Cinemę ulepszymy, czekajcie, dobra. dziesięć tysięcy i piętnaście, niech daje stuna. Tu ich troszkę ulepszymy. I coś tam, dobra, no to jest maks, jaki mogę zrobić, nie? Po, po tych przenosinach. I tak naprawdę zobaczymy, czy uda nam się wygrać, widzowie. To jest bardziej trudne <laughs> niż miałem po prostu mityka z legendą. No mamy godly i totalnie nie oddaję, nie? No macie, macie to pokazane po prostu na papierku, znaczy na papierku, na filmie widać to totalnie, że jest po prostu zbyt ciężko i ja uważam, widzowie, że no ten godly nie jest już tak dobry jak kiedyś i wcale no, nie odgrywa aż tak znacz- znaczącej roli. Mało kiedy się go bierze w ogóle na Endlessa, zresztą na Endlessa, żeby wbić się do topki, to już nawet nie będę mówił, bo w ogóle się go nie bierze, więc tutaj, widzowie, no totalna średniawa. Dobra, dajmy te leprikony lepiej, bo naprawdę tutaj no ten cinema nie oddaje, widzowie. No, no jakby totalnie ziomeczek nie chce oddać. No po prostu nie chce oddać. Dobra, dajmy tutaj jeszcze jednego. I czy damy radę w ogóle? Bo tak patrzę na to, widzowie. I jeszcze ziomek dalej leci. Ja nie wierzę, no naprawdę to jest aż tak trudne z tym cinemą. Znaczy jak zagraliśmy pod Godly, wiadomo, Titan Present Man jest totalnie słaby i to teraz widać, bo zobaczcie, że zagraliśmy pod niego i totalnie nie mogliśmy tutaj tego ograć. Ja nie wierzę, ale się napociłem, naprawdę. Dobra, widzowie, dzięki za obejrzenie tego odcineczka. To był szalony odcinek, totalnie ten Godly mi się nie opłacał, ale mamy Godly. Nam też chodzi o to, żeby na tym koncie wszystko zdobyć, więc zbieramy coraz więcej postaci, mamy coraz większą kolekcję i o to właśnie, widzowie, chodzi. Odbieramy czterdziesty siódmy tier, I w tym momencie mamy, widzowie, dwa clock boosty, mega fajnie. Właśnie tych boostów mam zawsze, także ten tier, ten, ten event pass daje dużo. trzynaście tierków do Scientist Clockmana. Dzięki, widzowie, za obejrzenie, ja lecę grać dalej. Powolutku, pomalutku, kolejny dzień, widzowie, przyniesie nam kolejne gemy i kolejne, myślę, postacie. Także jak widzicie, nowe konto i naprawdę spoko to wygląda. Dzięki za obejrzonko, siema.